Cześć, z tej strony Miłosz Pilecki dla M M A Top News. Jesteśmy w klubie Black Panther Bydgoszczy. Przed nami Jakub Drozdowski. Cześć Jakub.
Witam. Cześć.
Jakub, y, głównie spotkaliśmy się dlatego, że zbliża się twoja walka niedługo, trzydziestego maja w, na Teneryfie w Hiszpanii dla organizacji Brave.
Mhm.
I powiedz mi, jak doszło do twojego angażu w tej organizacji?
Mm, Do angażu doszło w ten sposób, że wygraliśmy, os- wygrałem ostatnią walkę na Cage M M A w Finlandii. Mm, No i ta walka miała otworzyć jakąś furtkę dla jakiejś większej organizacji. No i mój menadżer jest tak samo matchmakerem w Brave'ie, z tego co się orientuję, i on tak naprawdę mnie gdzieś tam wkręcił, nie? Było kilka innych opcji, ale Brave jest, myślę, że taką w sam raz na tym etapie kariery, nie? I że to cała tajemnica.
Jak możesz powiedzieć, na ile walk, y, kontrakt obejmuje?
Y, Na jedną, nie jestem na dłużej związany, na razie jest tylko jedna walka w kontrakcie wpisana.
I jakie plany po tej walce? Wiadomo, nie można wybiegać za bardzo do przodu, ale czy, bo organizacja Brave, y, wyszło dużo zawodników z organizacji Brave. Ilia Topuria do U F C poszedł, Khamzat Chimaev, czy bardziej stronę bardziej byś patrzał po wygranej ewentualnie stronę oceanu, za oceanu, za oceanu, czy stronę może polskiego rynku i bardziej większych organizacji w Polsce?
Mhm. Y, Wiesz co, no tak jak mówisz, no nie wybiegam mocno w przyszłość, ale szczerze mówiąc, no nie robi mi to. Raczej jestem, mm, nigdzie nie zagrzałem na tyle długo, żeby, żeby wiesz, y, aż tak, aż tak o tym myśleć, ale jedna i druga opcja byłaby ok. Powiem ci, no nie ma złego scenariusza, liczy się tylko to, żeby, żeby gdzieś może zostać na dłużej, nawet w tym Brave'ie, powiem, powiem szczerze, nie? To też byłaby dobra opcja.
No tak, po ostatniej walce na Cage w, w Finlandii, jakby w poście po twojej walce bardziej w stronę K S W się skierował twój trener i czy coś się zmieniło, czy nadal jakby K S W jest twoim głównym celem?
Yy, pff, nie, myślę, że nie, to nie jest już priorytet. Yy, priorytetem jest po prostu już wygrywanie walk. Nie, nie staranie się o to, żeby dostać się do jakiejś konkretnej organizacji, tylko po prostu rozwijać się, być dobrym i odhaczać kolejne zielone na Tapology, nie? Bo jak zacznę gonić za organizacją, no to tak naprawdę yy, nie wiem, myślę, że to nie o to mi w tym chodzi, nie? Po prostu chcę być lepszy i, i wygrywać kolejne walki, a dla jakiej organizacji to nie ma dla mnie większego znaczenia.
No teraz może przejdziemy do twojej walki.
Mhm.
Zmienił ci się wy-, rywal. Ile tygodni przed walką?
Miesiąc przed, około cztery pięć, pięć tygodni przed walką się zmienił.
Tak, to jest Juan Icardo, jak dobrze <laughs> pamiętam. Yy, powiedz mi, jak się różni, yy, ten rywal stylem, yy, według twojego pierwszego przeciwnika?
Mm, Myślę, że mój pierwszy przeciwnik był ym, bardziej strikerem. Gdzieś tam sprawdziłem sobie go na Instagramie, że on ma przeszło-, miał przeszłość w kickboxingu i tak dalej. E, No i te jego zapasy grappling były bardziej takie na alibi niż, niż dominujące, a tu jest właśnie w drugą stronę. Obydwoje mają e, mniejszy zasięg i są bardzo podobnego wzrostu, czyli tam metr sześćdziesiąt sześć. E, Natomiast ten drugi rywal bardziej korzysta ze swoich warunków właśnie pod zapasy. Nie, nie, nie bawi się w stójkę, jest, e, Clincherem, można tak to nazwać, muli pod siatką, zagania, yy, dojeżdża tam też, no ogólnie powal dowal, nie? Tego typu, tego typu gościu.
No w ostatniej walce, wygranej twojej w Finlandii, bardziej y, parterowy styl pokazałeś. Obalałeś prawie całą walkę i szukałeś poddania, do, które do końca w końcu doszło do, do skutku. I czy jaki, czy może bardziej będziesz chciał przez tą stronę, bo jak walczyłeś z Marcelo Morellim, to bardziej była stójkowa wymiana, tam w ogóle nie było parteru, ale w drugiej walce następnej, twojej walce, był kompletnie inny styl.
Dokładnie.
Czego możemy się teraz spodziewać?
No i właśnie o to w tym chodzi, żeby, żebyście wy nawet nie wiedzieli, czego się spodziewać, bo ja sam nie wiem, co będę robił, nie? Jak ja sam nie wiem, co będę robił, to rywal tym bardziej. A tak na poważnie to nie wiem, zobaczę, dostosuję się do tego, co, co będzie w klatce. Raczej myślę, że skoro mam przewagę z dystansu, no to gdzieś tam w stójce będę chciał próbować, ale też nie, nie jest tak, że boję się tych wymian grapplingowych z, nawet z kimś takim jak on, nie? Łapię headlocki, ja też łapię headlocki. Mi to kompletnie nie przeszkadza. Jak, wiesz, jak on ma purpurowy pas w jiu-jitsu, ja mam brązowy, myślę, że to jest... Nie ma się co bać. Poza tym im więcej ciosów na głowę, tym pas się robi coraz bardziej biały, więc tutaj nie ma, nie ma reguły. Zobaczę, co mi da rywal, to, to sobie wezmę po prostu, nie?
Jak odebrałeś swoją pierwszą porażkę z Marcelo Morellim na Strife'ie? Bo w następnej walce widać, że trochę właśnie był inny styl, ale jak mówisz, to właśnie bardziej pod przeciwnika wyszła ta jakby styl walki. I czy teraz jakby, jakie wnioski wywnioska z tej walki wyciągnąłeś?
Yy, z Marcelo był ten problem, że rywal mi się tam zmienił w dniu, jak przyjechaliśmy. I tak naprawdę byliśmy gotowi, cały kamp cisnęliśmy stójki, długi dystans, jakieś właśnie widowiskowe rzeczy, yy, pod niższego przeciwnika, yy, też zapaśnika bardziej z Warszawy. No i, i dlatego taki był efekt wtedy na tej gali, no bo gdzieś tam mój mózg się zaprogramował typowo na stójkę, gdzie ta przewaga dystansu wtedy byłaby moja i tak dalej, praca na boki, szukanie, szukanie kopnięć na głowę, na, na calf kick, zmiana pozycji i tak dalej. No i wtedy pamiętam, że zawiodło to, że się mocno nastawiłem na jedną rzecz, nie? A przed Finlandią powiedziałem sobie, że nie ma możliwości, żebym drugi raz, że tak zamknąłbym sobie furtkę na wszystkie inne rozwiązania, nie? Że tylko stójka, tylko stójka, no bo to nie o to chodzi, to jest M M A właśnie. <laughs> Jakby zapomniałem wtedy o tym, yy, że walka jest wielopłaszczyznowa, nie? No i w Finlandii uznałem, że jak jest opcja, no to i gościu napiera, napiera, no to trzeba mu pomóc po prostu się położyć i, i gdzieś tam poszukać. Jeżeli nie idzie w stójce, no to szukamy w parterze. I to, to były moje wnioski. Nie upierać się na siłę na, na jedną rzecz i korzystać właśnie z wielopłaszczyznowości. Gdzie większość walk w amatorce właśnie robiłem zapaśniczo i, i kontrola w parterze, ground and pound i tak dalej, a, a wtedy po prostu stójka przejęła głowę, no i może i była to widowiskowa walka, ale tak jak mówię, zależało mi na zielonym, a nie na widowiskowości, nie?
No Marcelo też nie jest byle jakim rywalem, bo widać było, że jakby wchodzi na, zastęp-, na zastępstwo, ale kolejne walki pokazały, że jest bardzo dobrze walczy. Teraz też ma walkę na Uniku, na gali Uniku i zobaczymy, jak pójdzie jego kariera do przodu.
Mhm.
No twoja idzie też do przodu cały czas. Wyjazd do Hiszpanii. Powiedz mi, kiedy wylatujesz?
Wylatujemy w poniedziałek, dwudziestego szóstego, jeśli dobrze się orientuję, to jest... Yy... Walka jest w piątek, ważenie jest w czwartek, my już w poniedziałek tak naprawdę będziemy tam na miejscu rano. Yy, przepraszam, po południu. Rano wylatujemy z Warszawy, więc yy, można powiedzieć, że sobie jeszcze zdążymy tam się zaaklimatyzować, odpocząć. No i waga tam na miejscu, także ogólnie super, nie? Jak u nas jest teraz taka pogoda, to tylko skorzystam tak naprawdę na tym.
Bo waga, y, walka jest w kategorii, w catchweightie sześćdziesiąt trzy kilogramy.
Zgadza się. Yy,
To jest bardziej pewnie jest przeciwnik taką zadecydował, tak? O takiej kategorii, czy
Menadżer do mnie napisał przy zmianie rywala, czy zgadzamy się na catchweight i... No bo tak naprawdę jest miesiąc do walki i ciężko jest znaleźć kogoś, kto z bomby zrobi sześćdziesiąt jeden kilo. Nie, nie wierzę w to, że chłopacy, którzy chodzą w tej kategorii, są gotowi z, z miesiąca na miesiąc skoczyć. No chyba że Marcelo to zrobił, ale też było sześć trzy wtedy, pamiętam. Mm, no to po prostu przytaknąłem, ale szkoda, bo ostatnie <laughs> trzy walki są w, sam, w samych catchweightach, nie? To wyrzucili mnie z Tapology z rankingu kogutów tak naprawdę, nie? Jestem w, w piórkowej teraz. Ale nic się nie dzieje bez przyczyny, jeszcze będzie, jeszcze będzie szansa zrobić to sześć jeden, się pomęczyć chwilę.
jak na dzień dzisiejszy widzisz organizację Brave? Z nimi kontakt, bo to jest chyba największa organizacja, do, na której miasz, będziesz miał okazję walczyć. I ja byś porównał ją w, póki co w kontakcie z innymi organizacjami, no, dla których walczyłeś ostatnim razem.
Mhm. Mm. Dużo zobowiązań, dużo więcej badań lekarskich, co nie jest wcale złe. Myślę, że po prostu dbanie o zawodnika jest, jest na miejscu i, i o to w tym chodzi. Wypłata adekwatna do organizacji, także też jest uśmiech na twarzy. Co jeszcze? Na pewno dużo, no mówię, tak, tak jak powiedziałem, dużo zobowiązań po prostu tam jest, dużo terminów do pilnowania, ale no myślę, że to jest normalne. Im, im, im bardziej się wchodzi w takie profesjonalne organizacje, tym, tym trzeba się bardziej z tym liczyć po prostu, nie? Że coraz bardziej się zabezpieczają na wypadek jakichś takich rzeczy, nie?
Tak, no oczywiście, wiadomo, większa organizacja, większe obowiązki też mają, muszą zwrócić uwagę na większą ilość jakichś badań właśnie, jak ostatnio były też właśnie, więcej było badań w, w organizacji K S W przez galę w Francji, bo tam jest komisja, która też bada więcej, w sensie potrzebuje więcej badań, aby dopuścić zawodnika do walki.
Mhm. O.
Powiedz mi, czy widzisz jakichś zawodników w swoim klubie, którzy w przyszłości mogą dołączyć do największych organizacji w Polsce, w Europie?
Zawodników? Na ten moment jedną zawodniczkę, Daria Brzozowska. No ona walczy już dla sporej organizacji w Polsce, dla Babilonu i myślę, że jeżeli tak samo będzie, będzie jej szło jak do tej pory, to spokojnie będzie można ją oglądać na, na dużych, że tak powiem, na dużych organizacjach, na ekranach telewizorów i, i tego jestem pewien.
Jestem ja. Reszty, będąc, będąc szczerym, na razie to mamy problem z tym narybkiem, więc zobaczymy, co się z tego wysmaży, nie?
Przygotowania to toczyłeś w swoim macierzystym klubie, czy jeszcze miałeś jakieś wyjazdowe?
Mm, przygotowania były całe u nas w klubie. E, Tym razem nie złożyło się na żaden wyjazd, aczkolwiek bardzo to lubię. E, Jechać, dać się sponiewierać w innym klubie i, i wyciągnąć jakieś wnioski z tego, mocniej sparingowo. Mm, No, po prostu u nas. Chłopacy, chłopacy ogólnie sparingowo dają radę, aczkolwiek wszyscy dobrze wiemy, że jak jest e, nowa osoba naprzeciwko nas, nowy bodziec, nowy sparring partner, to jest zawsze jakaś tam większa wartość dodana po prostu, nie?
Dobra, dziękuję za wywiad.
Dziękuję bardzo.
Powodzenia życzę.
Dziękuję.